Godzina dziesiąta. Rozpoczynamy posiedzenie Komisji Komunalnej, Gospodarki Komunalnej, Przestrzennej i Urbanistyki. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panią prezydent, witam panią skarbnik, witam naczelników wydziału, pracowników Urzędu Miasta, witam panią Wiesię obsługującą naszą komisję. Witam oczywiście radnych członków tej komisji. Tak, radnych i członków tej komisji. Zgodnie z zawiadomieniem, jakie otrzymaliście, temat posiedzenia dzisiejszej komisji jest jeden. To jest opinia nad, pracę nad projektem budżetu i wydanie opinii komisji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Budżet został przedstawiony, pani skarbnik przedstawiła w takiej czytelnej formie. Najważniejsze tematy zostały uwydatnione, ile wydatków, ile rozchodów, ile dochodów, ile wydatków. Ważniejsze zadania, podziały środków na zadania inwestycyjne, na zadania remontowe, wydatki bieżące. Pozostałe tematy dotyczące budżetu mogliśmy wyczytać z projektu budżetu, który został opracowany czytelnie. Według mnie dało się tam wyczytać bardzo dużo, a szczególnie w uzasadnieniu do projektu uchwały najważniejsze sentencje są. Budżet jest bardzo ambitny. Panie radny, budżet jest bardzo ambitny według mojej oceny. Są fajne zadania, jest kontynuacja zadań, które w tym roku widzimy są w realizacji, szczególnie dotyczy to zadań drogowych, zadań dotyczących obiektów kubaturowych. Są nowe zadania. Kto, kto ma jakieś pytania i na pewno budżet nie zapewnia naszych wszystkich oczekiwań, tak jak co roku jesteśmy być może nie we wszystkich dziedzinach zadowoleni, ale biorąc całą strukturę tego budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty ja oceniam osobiście jako fajny, oby tylko zadania zostały zrealizowane. W niektórych przypadkach, tam co mi się udało wyczytać, są powprowadzane zadania, które będą realizowane w uzależnieniu od, od uzyskania środków zewnętrznych. Między innymi, jak w tym momencie przypomina mi się ulica Cmentarna, ale są jeszcze inne takie propozycje zadań, które, na które pewnie Urząd Miasta albo złożył, albo będzie składał wnioski i uzależnione to będzie od otrzymania dofinansowania ze środków zewnętrznych.
Mamy teraz czas, mamy tu panią skarbnik, która najwięcej wie na temat budżetu. Wydział Finansowy napracował się naprawdę bardzo dużo, wystarczy popatrzeć w te tabelki. Pozostałe wydziały współpracowały, ich propozycje na pewno były składane i nie wszystkie zostały uwzględnione, tak jak również innych jednostek organizacyjnych, ale budżet nie jest z gumy, pani skarbnik trzyma kasę w ryzach, więc teraz jest czas na pytania, na dyskusję nad budżetem na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę o zadawanie pytań, o pytania, o wątpliwości, o wyjaśnianie spraw. Pan radny Adam Chodziński.
Zapoznałem się, przepraszam, inaczej. <laughs> Pani prezydent, szanowni państwo, koleżanki, koledzy radni. Zapoznałem się z planami budżetowymi na przyszły rok. Trochę zaniepokoiła mnie, zaniepokoił mnie brak ulicy, przebudowy ulicy Twardej, ale uzyskałem wczoraj informację od pani naczelnik, za co bardzo dziękuję, że państwo myślicie o tej ulicy i chcecie pozyskać środki zewnętrzne na przebudowę. Bardzo się cieszę jako mieszkaniec tego osiedla, myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób, bo ta ulica naprawdę już od wielu lat zasługuje na przebudowę, także dziękuję pani prezydent, dziękuję pani skarbnik i dziękuję za informację wczorajsze pani naczelnik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja również chciałem zapytać także o ulicę Twardą, ale już nie będę powielał tego pytania, ale także chciałbym zapytać o ulicę Ceglaną. I właśnie widziałem w budżecie, że zabezpieczamy pół miliona złotych na przebudowę ewentualną ulicy Grzybowej od ulicy, na odcinku od ulicy Sobolowej do ulicy Świerkowej. Jest to zabezpieczenie, jeżeli uzyskamy dofinansowanie na przebudowę tej ulicy, ale właśnie nie zabezpieczamy środków na ulicę Twardą i na ulicę Ceglaną. I chciałbym się zapytać, dlaczego właśnie na to zabezpieczamy, a na te dwie ulice w budżecie o tym, mimo z tego co mam informację, chyba jednak składaliśmy wnioski, nie ma tego w budżecie przyszłorocznym. Dziękuję.
Proszę bardzo, panią prezydent.
Różne są o dofinansowanie do przebudowy tych ulic składamy wnioski do, do różnych programów i różne są warunki uzyskania dofinansowania. W przypadku ulicy Grzybowej i Cmentarnej musimy posiadać wkład własny w momencie składania wniosku. W przypadku ulicy Twardej i ulicy Ceglanej, na której składaliśmy do Rządowego Programu Rozwoju Dróg, musimy zapewnić wkład własny po uzyskaniu informacji, że jesteśmy na, że dofinansowanie uzyskaliśmy. Wtedy w terminie trzydziestu dni musimy dosłać informację, że wkład własny został zapewniony.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie. Jeszcze pani skarbnik.
Jeszcze tylko ja dopowiem, właśnie wczoraj rozmawialiśmy jeszcze po komisjach o tym i z panią prezydent, i z panią naczelnik i przygotowujemy dla państwa na osiemnastego grudnia zmiany w budżecie obecnie obowiązującym i również autopoprawkę do projektu budżetu. Właśnie ta ulica Twarda między innymi znajdzie się w autopoprawce do projektu budżetu, a to jest związane z tym, że będziemy przesuwać tą jedną transzę prawdopodobnie emisji obligacji i to będzie związane z tym, że pojawi się ulica Twarda.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za informację. To mam kolejne takie pytanie. W budżecie jest taka pozycja jak budowa, przebudowa i modernizacja boisk sportowych, dokumentacja projektowa. Zadanie polega na opracowaniu dokumentacji projektowej celem przyszłej modernizacji istniejących boisk i orlików oraz na przygotowaniu dokumentacji na utworzenie nowych obiektów. Na ten cel w przyszłym roku zaplanowano sto tysięcy złotych. Ja mam takie pytanie, czy tutaj myślimy także o boisku na osiedlu Grzybowa? Chodzi tu o powstanie nowego boiska.
To znaczy ja się odniosę do y, osiedla Grzybowa. No tutaj to raczej nie, ma, nie mieliśmy na myśli tego boiska. Ja tylko dodam, że tam jesteśmy w trakcie zmiany miejscowego planu, tak? To też jest jakby ważna informacja. Na razie wykonywane są inne inwestycje związane z zagospodarowaniem tego terenu, ale nie w kierunku boiska.
Proszę pan radny.
Ja chciałbym dopytać się o ten osiedlowy Dom Kultury, o którym rozmawialiśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie poprawką było zabezpieczone siedemset trzydzieści tysięcy na opracowanie projektu wraz z dojściem do pozwolenia na budowę. Nie widzę tego w budżecie, stąd moje pytanie, na jakim jesteśmy etapie? Dziękuję.
<clears throat> Jeżeli chodzi o Dom Kultury na osiedlu Za Torami, to podjęliśmy działania zmierzające do zmiany miejscowego planu w tym kierunku na osiedlu Grzybowa. Stąd też wiemy, że ta procedura będzie trwała minimum rok, minimum. Stąd tego zadania nie ma na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziała Pani Prezydent, w tej chwili musimy przygotować, że tak powiem, grunt pod tą inwestycję. Jeśli nie wydamy tych pieniędzy w tym roku, to w okresie, tak jak zwykle, maj, marzec, maj, będziemy rozliczać rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeśli będą niewykonania i uda nam się już przygotować wszystko, w, jeśli chodzi o projekt, wówczas wprowadzimy to zadanie po uzgodnieniu z Państwem oczywiście.
A chciałbym jeszcze dopytać się o ostateczne posiedzenie komisji do spraw budowy dróg i chodników, kiedy ono będzie miało miejsce, bo rozumiem, że trzeba by było te nasze propozycje jakoś ująć, bo budżet zaplanowany na rok dwa tysiące dwudziesty piąty no miał uwzględniać już wstępne propozycje, które mieliśmy jeszcze przedyskutować i podjąć ostateczną decyzję co do umieszczenia na rok dwa tysiące dwudziesty piąty ulic zaplanowanych zgodnie z posiedzeniem komisji.
Tak, oczywiście ma Pan rację, powinniśmy to już zakończyć, z tym, że no jest grudzień, mamy tak dużo pracy i cały czas tego czasu brakuje. Postaramy się wygospodarować jak najszybciej, żebyśmy jeszcze przed sesją mieli to uwzględnione, ale to, co ustalaliśmy na tych komisjach, ta ulica, które nie zostały wykonane z uwagi na brak dokumentacji Chłopickiego Lelewela, tą dokumentację zleciliśmy i te pieniądze, które w tej chwili mamy w tej pozycji, są zabezpieczone na budowę tej ulicy i my już dokumentację projektową zleciliśmy, także już działamy, mimo że nie mamy ostatecznej wersji, ale te ustalenia, które zapadły, realizujemy.
Bo chciałbym tylko tak jeszcze się upewnić, bo przyjmując ten plan działania na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty dziewiąty, tak, to chcielibyśmy już jako radni wiedzieć, że przyjmujemy ten cały program, harmonogram realizacji tych wszystkich inwestycji drogowych, chodników i nie wracamy do tego, tak jak żeśmy rozmawiali wcześniej, na kolejnych sesjach i nie zgłaszamy żadnych poprawek co do koncertu życzeń, że budujemy tę ulicę, a wyciągamy ją spoza planu. Nie? Więc to nam na tym bardzo zależy, żebyśmy wiedzieli, jaki ten harmonogram jest i żebyśmy usystematyzowali tą naszą pracę, tak żeby ona była po prostu efektywna i widoczna dla każdego z radnych, że jest przyjęty plan na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty i tego chcielibyśmy się trzymać.
Tak, zgadza się, taka jest idea planu i według tego postępujemy. To, co postanowiliśmy, to pierwsze tylko to, tą jedną dokumentację, żeby była możliwa realizacja w przyszłym roku. Zleciliśmy to, co nikt, do tego nikt nie miał wątpliwości. Pozostałe będziemy zlecali po zatwierdzeniu planu.
Proszę bardzo, pan radny Karol Sudewicz.
Pani Prezydent, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, dwa pytania odnośnie inwestycji. Pierwsze, jeśli chodzi o rewitalizację naszego parku. Tam widziałem, że już jakieś e, przetargi zostały ogłoszone, natomiast tutaj planowana wartość zadania jest osiem milionów, na przyszły rok mamy do wydania trzy miliony. Czy to nie będzie tak, że nie skończymy w przyszłym roku rewitalizacji tej tak zwanej e, budynku Galerii Podlaskiej?
O wypowiedź poproszę pana naczelnika Wydziału Inwestycji Jacka Melaniuka.
Dzień dobry. Ta inwestycja, kwota, która tam wynika z tego budżetu, wiąże się z tym, że będziemy aplikowali o środki dofinansowania z zewnątrz, więc z góry musimy mieć zabezpieczoną kwotę na poniesienie tego zadania w przypadku uzyskania dofinansowania. Jednoznacznie prowadzone są również te inwestycje, takie jak obecnie widać, ogrodzenie, rewitalizacja amfiteatru, elewacji ogrodzenia biblioteki, więc w tym zadaniu jest dużo, jak to się mówi, inwestycji, które wiążą się z tą kwotą. Tak. No to Galeria Podlaska będzie remontowana. Na zasadzie wnioskujemy teraz o aplikowanie o środki zewnętrzne. W przypadku uzyskania ich, jak najbardziej w przyszłym roku ogłosimy przetarg. Tak, tak, tak.
I drugie pytanie odnośnie żłobka, który się buduje. Czy on będzie w przyszłym roku i zakończony, bo tu też pełne kwoty nie są. Więc pytanie odnośnie żłobka przy przedszkolu samorządowym numer trzynaście. Czy ta inwestycja będzie do końca skończona przed rozpoczęciem roku i jaka ostateczna kwota, bo tutaj jest troszeczkę dużo różnych rozbieżnych według mnie.
Inwestycja zaplanowana jest na dwa lata, czyli w tym roku się rozpoczęła, kończy się w przyszłym roku. Plan jest, żeby we wrześniu jednak oddać obiekt do użytkowania. Kwota wiąże się z tym, że są to środki zabezpieczone na poczet budowy samej inwestycji, jak również wyposażenia wewnątrz budynku. Znaczy tam mamy środki zewnętrzne, dofinansowanie z zewnątrz, z K P O, jak również środki własne, ale bardzo małe. Można powiedzieć, że my pokrywamy całą inwestycję sto procent ze środków pozyskanych z zewnątrz.
Ja tylko dopowiem Państwu, na ostatniej sesji właśnie to y, zmienialiśmy, wówczas Państwa informowałam. Mieliśmy dotychczas V A T niekwalifikowalny w części, natomiast uzyskaliśmy również na to dofinansowanie i całe zadanie ma dofinansowanie ponad pięć milionów trzysta tysięcy złotych. I tak jak pan naczelnik powiedział, zadanie realizowane dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, w przyszłym roku kończymy od września, obiekt ma być oddany do użytkowania.
Dziękuję bardzo. Mogę ja tylko dopytać, bo to jest temat związany. Skoro jesteśmy przy, przedszko- przy żłobku, to tam przy przedszkolu znalazłam taką pozycję w budżecie. Wyposażenie placu i zakup gruntów pod poszerzenie tego placu. Czy to jest jakaś już trzynastka, trzynastka tam przy żłobku, przy przedszkolu. Czy jest już jakaś tam wielkość tego, tej działki do dokupienia? Jest zaplanowane sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W związku z tym, że budujemy ten żłobek, stare przedszkole ma zdegradowane, zdegradowany plac zabaw, w związku z czym zaplanowaliśmy te środki w kwocie zakupu nieruchomości oraz wyposażenia placu, no, wyposażenia tego placu w plac zabaw. Jesteśmy teraz na etapie wyceny. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to odkupimy te grunty i w przyszłym roku będziemy budować plac zabaw. Z przeznaczeniem na oczywiście przedszkole. Jeszcze raz? Trudno mi powiedzieć, nie chcę tu strzelać. To nie jest cała działka, bo działka była duża, nam potrzeba tylko tyle, żeby zagospodarować na plac zabaw, nie?
Jeszcze o uzupełnienie poproszę pana Stanisława Romanowskiego.
Dziękuję bardzo, Pani Prezydent, Pani Przewodnicząca, Pani Przewodnicząca. Właściwie naczelnik inwestycji wyjaśnił już dokładnie, ale tylko dodam, że to jest około tysiąc trzysta czy ponad tysiąc trzysta metrów kwadratowych, czyli w zasadzie wystarczająco pod plac zabaw, bardzo duży plac zabaw. Dziękuję.
Proszę, pan radny Babicz.
Dziękuję bardzo. Jeśli już mowa o placu zabaw, ja chciałbym w imieniu tutaj rodziców zapytać się o plac zabaw, jeśli chodzi o przedszkole numer sześć. W tym roku dokonaliśmy zamiany gruntów z deweloperem i tutaj rodzice pytają, jak sytuacja, jeśli chodzi o ten plac zabaw. Nie ma go w budżecie miasta, ale czy mimo to jest jakaś szansa, że zostanie on w tym roku zrealizowany? Dziękuję.
Tak, pracujemy nad tematem związanym z placem zabaw przy przedszkolu. Jest nam on dobrze znany, mieliśmy rozmowę z panią dyrektor, także jak najbardziej będziemy tutaj pochylać się nad tym tematem i na pewno obietnica, którą złożył pan prezydent, zostanie spełniona, czyli dzieci otrzymają ten plac zabaw.
Proszę.
Jeszcze jedno mam pytanie, ostatnie już. Chciałbym zapytać o boisko do koszykówki przy ulicy Świerkowej. Mamy tutaj informację, że plan nakładów inwestycyjnych na przyszły rok wynosi pięćdziesiąt tysięcy złotych i przewidywana całkowita wartość zadania to sto czterdzieści tysięcy złotych. Chciałbym się zapytać, co z tymi pozostałą, co z pozostałą kwotą, czyli te dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, czy ona została wydana już w tym, w tym roku na, na to zadanie? I także, jeżeli dobrze kojarzę, chyba wczoraj było zakończenie procedury, to chyba już była kolejna na, na to zadanie i pytanie, czy ktoś złożył ofertę i na jaką kwotę ona opiewała. Dziękuję bardzo.
Zadanie jest oczywiście realizowane. Obecnie trwa procedura wyłonienia wykonawcy, ale wiemy już, że wartość kwoty zaoferowanych oferentów jest wyższa niż planowana w naszym budżecie. Zadanie było podzielone z myślą także w tym roku pewne kwotę, tam około dziewięćdziesiąt tysięcy wydamy i w przyszłym zakończymy inwestycję. W związku z tym, że już dwukrotnie ogłaszaliśmy przetarg na tą inwestycję i te ceny są bardzo rozbieżne i przewyższające naszą ofertę, wprowadzimy to zadanie na przyszły rok już budżetowy, no bo nie ma sensu w tym roku i tak nikt nic nie wykona, a zadanie będzie realizowane w przyszłym roku budżetowym.
Czyli jak rozumiem, można by tutaj zrobić poprawkę, że plan nakładów inwestycyjny na przyszły rok wyniesie sto czterdzieści tysięcy, a nie pięćdziesiąt, tak? Czyli, czyli tutaj możemy taką poprawkę ewentualnie zgłosić. Dobrze.
Stanisław Mikołajczyk.
Bardzo dziękuję Pani Krystyno. Dałem pierwszeństwo przedmówcom. Postaram się tak, znacznie młodszym ode mnie. Pani prezydent, pani skarbnik i ci, co rozmawiają, i ci, co słuchają, pani sekretarzu, szanowni państwo. Chciałem serdecznie podziękować za inwestycje zarówno drogowe, jak i inne zrealizowane w minionej kadencji. Aczkolwiek nie wszystkie się znalazły z moich dodatkowych, ale mam nadzieję, że będą realizowane w tym roku. I właśnie chciałbym prosić o, o pochylenie się nad ulicą Hugo Kołłątaja. Chodzi tam o przebudowę, niewielki koszt będzie. Dużo mieszka tam starszych ludzi. Poruszają się na wózkach i te płytki są takie równe, że jest trudno. I chodniki, i, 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 i uliczka. To jest mała uliczka od Glinek odchodząca za sklepem. Będąc przy okazji przy tej ulicy, to proszę o pokłonienie się, pochylenie nad przystankiem przy ulicy Glinki, ponieważ, jak wspomniałem o starszych ludziach, ode mnie także. Proszę Państwa, są słupki, jest, są przystanki, a nie ma nawet zadaszenia. Wiem, że tam może nie ma gdzie przystanku postawić, ale zadaszenie jakieś można zrobić. Widziałem w niektórych miastach, i, że daszek jest ładnie wkomponowany nad chodniczkiem. Ludziom sobie ławeczka, ludzie przychodzą, usiądą, czekają na autobus. Dotykanym tematem było również Budowa, no nie budowa, tylko nalewka na ulicy trzydziestego czwartego Pułku Piechoty oraz wykonanie chodników, bo są po prostu fragmentami chodniki nierówne, a jest to po części miasteczko akademickie, na W F jest, jest akademik duży i, i są bloki przy tejże ulicy, dużo ludzi się przemieszcza, no i jest niebezpiecznie. Także bardzo bym prosił o wykonanie tego. I ostatni punkt. Proszone było w tamtej kadencji i w ostatniej kadencji chodniki na drodze wojskowej oraz oświetlenie ścieżki pieszo-rowerowej. To jest konieczne naprawdę, bo i motorami jeżdżą, i piesi chodzą, i na wózkach inwalidzkich jeżdżą, a nie ma oświetlenia. Może dojść do, do wypadku. Bardzo bym prosił o pochylenie się nad tymi tematami. Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Ja się tylko w międzyczasie zapytam. Jest taki fajny temat. Budowa toru rowerowego typu Dirt Park. sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Gdzie to jest planowane? W którym miejscu? Czy macie już teren, czy jest tylko wpisany temat?
To jest teren przy ulicy Świerkowej.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do opiniowania projektu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Sześć osób jest za pozytywnym zaopiniowaniem, cztery się wstrzymało. Dziękuję bardzo. Konsekwencją projektu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest wieloletnia prognoza finansowa miasta na dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Czy są pytania w temacie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do opiniowania. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały wieloletniej prognozy finansowej? Dwa, cztery. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pięć osób za i pięć przeciw. Wstrzymało się. Dobrze liczę.
Za. Za. Pięć za, pięć. Sześć i cztery. Sześć jest za pozytywnym zaopiniowaniem. No właśnie. Pięć pozytywna opinia i pięć wstrzymujących się. Dziękuję bardzo. Kończymy posiedzenie komisji. Nie, nie ma wolnych wniosków. Posiedzenie komisji w sprawie opinii budżetu. Dziękuję bardzo. Ale tu nie ma tematu takiego. Tylko tematem jest... Tylko te, kończymy posiedzenie komisji. Dziękuję bardzo.